Państwo zresztą, którzy macie, tak.
To była najistotniejsza rzecz.
Nie jesteśmy w stanie dzisiaj po prostu wszystkich merytorycznych
No ale o faktach się nie mówi, tylko się...
wątków poruszyć. Bardzo proszę, pan Paweł.
To ja tak się odniosę szybko. No bardzo trudno jest mówić o wszystkich faktach w ciągu 3 godzin w sprawie...
Ale o podstawowych.
No oczywiście, no jak najbardziej. Miejmy nadzieję, że przyjdzie na to czas. I z tego tytułu może właśnie zaproszę też na stronę internetową www.generalrozwadowski.pl bez polskich znaków. Taka strona powstała w związku z tą inicjatywą tego dzisiejszego spotkania, zalążka tej działalności przypominania, promowania generała Rozwadowskiego jako wzorca. Także zapraszamy na tamtą stronę. Dzisiejsze będą nagrania tam zapewne dostępne i może jakieś treści. I myślę, że przyszłe współtworzyć będziemy, tak jak tu Państwo widzicie, prelegenci, my. To nasze zaangażowanie jest, to są szczere intencje, to jest bardzo potrzebne i miejmy nadzieję, że z pomocą profesorów, gdzie merytorycznie pracują na rzecz polskiej historii i generała i takich ludzi zwykłych jak my, społecznicy często, przedsiębiorcy, uda nam się osiągnąć ten cel, który od 100 lat jest nieosiągnięty. To myślę, że to jest to, co się dzisiaj dzieje, to jest właśnie przyczynek do tego, co się dzieje, to, że w głębi nas samych zapaliła się gdzieś kiedyś iskra, jak tak może być, tak? Patrząc na naszą historię i odnosząc to do własnej moralności, do własnych wartości, jakimi się kierujemy, pytanie pojawia się, jak już poznamy gdzieś pierwsze jakieś informacje o generale, pojawia się pytanie, jak to się mogło stać. To jest niewyobrażalne, że tak zacna postać, taki wartościowy człowiek został przez ponad 100 lat wyczyszczony, wygumkowany. Jaka siła jest w propagandzie, jaka siła jest w złych intencjach. I słuchajcie Państwo, tu nie chodzi, żeby wskazywać palcem marszałka. Ja postaram się nawet nie wymienić raz tego nazwiska i nie z braku szacunku do kogoś, tylko po prostu tego konfliktu, znaczy budowania osoby generała Rozwadowskiego na bazie marszałka, to nie jest jedyna droga. Tak, jak najbardziej. Myślę, że to jest miejsce dla zawodowych historyków, zawodowych wojskowych, ponieważ patrząc jak redaktorzy jakichś, powiedzmy, mediów, gazet, no różnych mediów, redaktorzy potrafią przez godzinami mówić o strategii, Ja mam jednak większe zaufanie do wojskowych, jeżeli rozbrajają na części pierwsze bitwy, wojny i to, co się działo z polityką bezpieczeństwa polskiego w tamtych latach. Kompletnie nie chciałem od tego zacząć, ale tak chciałem po prostu odnieść się do tego, co pan powiedział i ja liczę na to samo, co pan, że po to tu jesteśmy, żeby zacząć, chociaż to już jest zaczęte niby tak dawno, a daleko nie zaszliśmy.
Ale tylko mówimy o skutkach, nie o źródłach.
Tak, ale są pewne fundamenty, tak? Do fundamentów. Ja też jestem w tej sprawie i jak wielu innych fundamentalistą. Niestety nie jestem
Budowałem to, możecie korzystać.
wykształconym historykiem, więc no nie chcę wchodzić w tą polemikę, która jest jakby przestrzenią dla osób wojskowych czy też historyków. Tak, proszę Państwa, zabrakłoby czasu, mam sporo notatek, spróbuję po prostu to skumulować i oddać głos tutaj kolegom. Ja bym chciał zacząć od takiego określenia jak austriacki żołdak. Określenia, które jest strasznie podłe, określenia, które zrodziło się w latach 20. wobec generała. Tutaj o tym się mówiło właśnie o wykształceniu generała w austriackich w najwyższych takich uczelniach wojskowych i było to podniesione. Chciałbym to zaakcentować. Doświadczenie powstania styczniowego, gdzie zabrakło kadr wojskowych, co skutkowało zsyłkami i śmiercią wielu Polaków, to po prostu było doświadczenie, ja tak mniemam i myślę, że to już wybrzmiało na dzisiaj, że to doświadczenie część polskich rodzin patriotycznych wyniosła właśnie, że te kadry wojskowe w przyszłości będą nam potrzebne. I stąd obecność generała, myślę, w austriackich uczelniach wojskowych, tak wzorowo studiującego wiedzę wojskową, sztukę, do tego stopnia, że generał był określony jako pierwszy wśród wszystkich. Tak, więc to nie było działanie przeciw Polsce i określenie austriacki żołdak, myślę, że tu nie pasuje, ale przejdźmy dalej. Austriacki żołdak, który, ja tak z przekorą mówię, który uwolnił, który w 1918 roku obejmuje najwyższe stanowisko wojskowe po tym, jak Rada Regencyjna wcześniej ogłasza, można powiedzieć już wtedy, niepodległość.
Generał od roku 1914, przynajmniej ja w swoim środowisku lokalnym to odnalazłem taką historię. Już wtedy, jak wybuchła pierwsza wojna, mówił o tym, że to jest ten moment przełomowy, kiedy już może dojść do odzyskania przez Polskę niepodległości. Wielu wtedy o tym jeszcze nie mówiło. Generał pojawił się w 1914 roku w okolicy Opola Lubelskiego, w okolicy Chodla i tam doszło do jednej z bitew, za którą generał dostał najwyższe odznaczenie wojskowe armii austriackiej, Order Marii Teresy. Za co? Za to, że kiedy inni panikowali, tak w skrócie powiem, generał podjął się wyzwania, przewidział sytuację, przejął dowództwo. W momencie, kiedy inni ulegli panice, generał wykonał pewien ruch, doszło do bitwy zwycięskiej, za to dostał generał najwyższe odznaczenie kilka lat później. Ale co się działo wtedy w Chodlu jeszcze, czyli w miejscowości, gdzie ta bitwa w okolicy miała miejsce? Generał uratował proboszcza tamtejszej parafii i kościelnego od stryczka. Austriacy w panice posądzali proboszcza i kościelnego i wikarego o dawanie sygnałów Moskalom. Generał zapobiegł ich śmierci. Już szafot był naszykowany. Generał po prostu dostrzegł, że powodem są odbicia słońca od szyb w kościele, wieży kościelnej i uwolnił ich od oskarżenia. To był jeden tylko przykład, ale ja go mam koło siebie, tak? Blisko swojego domu i ten ślad, to były pierwsze rzeczy, które poznawałem o generale i stwierdziłem, człowiek służy w innej armii, austriacki żołdak, a jeździ, ratuje tylu Polaków, pokonywał wiele kilometrów, żeby wstawiać się za Polakami i skutecznie, za co później poniósł konsekwencje. Także początek pierwszej wojny, taki fakt, po tej bitwie, za którą został odznaczony pod Borowem, wieczorem, nocą konno udał się do posiadłości w okolicy Chodla i tam przenocowali z towarzyszami. Przyjęła ich pewna pani, bodajże nazwisko Kochanowska, w folwarku i rozmawiali o przyszłości Polski. Pani ta mówiła o tym, że trzeba pójść w kierunku caratu. Była dyskusja, ale skwitowali to dobrym winem i tym, że przyjdzie na to jeszcze czas. Jeszcze wtedy nie rozstrzygnięto. Ale co ciekawego, proszę mi tylko powiedzieć, jak mam skończyć.
Już można zmierzać.
Już nawet. No to tak, co ciekawego, w tym domu, to myślę, że jest takie opatrznościowe i symboliczne, w tym domu Wiele lat później, podczas II wojny światowej, Zapora też znalazł schronienie, tak? Czyli w tym folwarku generał znalazł schronienie po bitwie, a dwie dekady później Zapora znajduje schronienie jako walczący z bolszewią, tak? Z komunistami. To jeżeli mam skończyć, to ostatnie słowo. Ta pieśń, która tutaj była słyszana wcześniej w wykonaniu pani Izabeli Konar, to jest nasze wspólne dzieło. Te słowa, które tam są zapisane, to są słowa mojego autorstwa. Tam jest zawarta, tak myślę, sedno i w te fundamenty działalności generała na rzecz Polski. Tam jest zawarty pewien szczegół, o którym się mało mówi i to tylko powiem i kończę. Uwolnienie Jasnej Góry z kajdan zaborczych. Pojawia się 4 listopada grupa żołnierzy na rozkaz generała Rozwadowskiego w bramie Jasnej Góry. Wrota się otwiera, brama się otwiera, są witani ci żołnierze jak monarchowie dawniej i pada komenda. Z rozkazu generała Rozwadowskiego uwalniam Jasną Górę z kajdan zaborcy. To podporucznik wypowiedział tę komendę. Podporucznik jest wyniesiony tam bardzo chwalebnie, jest jego tablica. Proszę Państwa, ja mam pytanie. Nie ma nic praktycznie o generale. Przecież to był jego rozkaz. W dokumentach ściśle tajnych jest nawet zapisane, że ci żołnierze tam byli, to w raporcie. I nawet, więc to było coś istotnego. Wtedy Polska chrześcijańska, katolicka walczyła o byt, więc zabezpieczenie Jasnej Góry to jest sygnał dla Polaków. Jesteśmy już u siebie, tak? 4 listopada. Wiele jest historii takich. Dziękuję, przepraszam, że może tak długo. Zapraszam na stronę generał Rozwadowski. Bardzo czcimy pamięć.